Bitte?
Hast du nicht gefilmt gerade?
Na, na, habe ich nicht gefilmt.
Na, sonst die Kamera auf mich gehalten.
Auf mich!
Achso, wieder, okay.
<laughs> Ja.
Ja, nein, siehst du das nicht, oder?
Tak jak przed chwilą widzieliście, facet się trochę zdenerwował, bo myślał, że go nagrywam, idącego z pieskiem. No, ale okej, dlatego muszę poszukać jakiegoś spokojniejszego miejsca, żeby dla Was coś nagrać. I opowiem Wam, co się wydarzyło przez te ostatnie 2 tygodnie, dlaczego też nie nagrywałam. Po części będę mogła Wam o tym powiedzieć. W każdym razie wybieram się w tej chwili do koleżanki, bo muszę odreagować. Umówiłam się z nią dzisiaj, że troszkę posiedzimy, poplotkujemy. Potrzebuję po prostu troszkę takiego oderwania się. Każdy ma czasami takie złe okresy w życiu, no i co? Tak się wydarzyło teraz u mnie. Troszkę się problemów napiętrzyło. I no i tyle. Także odezwę się do Was, jak znajdę jakieś spokojniejsze miejsce, żeby znowu ktoś mnie nie opierdzielił, że go nagrywam, nie? Witam Was ponownie po przerwie. Nie udało mi się wcześniej nic nagrać, bo jakoś nie znalazłam po drodze do koleżanki jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie bym mogła sobie usiąść i nagrać te kilka słów wytłumaczenia, o którym Wam mówiłam. Nie nagrywałam przez ostatnie 2 tygodnie, bo to był taki dosyć dla mnie i dla naszej rodziny ciężki czas. Tak jak Wam wspomniałam w ostatnim filmiku na końcu, nie wiem, czy oglądaliście do końca ostatni film, że odeszła od nas bliska osoba i to bardzo niespodziewanie. Człowiek, który miał dopiero 48 lat, więc jeszcze można powiedzieć bardzo młody. I bardzo nas to uderzyło. Potrzebowałam pauzy, żeby się pozbierać, ponieważ czynnie uczestniczyłam we wszystkich sprawach związanych z organizacją pogrzebu, z mieszkaniem, z innymi otwartymi sprawami. No więc nie miałam siły nic nagrywać, to jest chyba zrozumiałe, prawda? Jeszcze jest mi bardzo ciężko, ale już dochodzę do siebie, już jest ok, już mogę nagrywać. Myślę, że <laughs> mogę nagrywać. Być może znowu się wydarzy tam jakaś kilkudniowa przerwa jeszcze raz, ale to już nie będzie taka długa, ponieważ w piątek dopiero jest pogrzeb i nie wiem, jak się będę czuła przez kolejne tam 2-3 dni. Ale chciałabym bardzo wrócić do nagrywania, bo to w jakiś sposób też pomaga. To powiedzenie spieszmy kochać ludzi, tak szybko odchodzą, jest bardzo celne i cenne i powinniśmy sobie to powtarzać, bo ja na przykład w tym momencie mogę powiedzieć, że troszkę żałuję, że tej osobie poświęcałam za mało czasu, że mogłam się częściej widywać, Mi osobiście teraz tego brakuje. Nie żeby może by w jakiś sposób to tej osobie też pomogło, ale ja osobiście też czuję, że jakbym coś zaprzepaściła i tego się już nie da wrócić, więc jeżeli macie takie osoby, które jakby, na których Wam zależy, ale ten kontakt jest w jakiś sposób ograniczony, albo nie pielęgnujecie tak kontaktów, to spróbujcie to nadrobić, bo widzicie, jak to się dzieje w życiu. Czasami jest jakiś przypadek i nagle wszystko się kończy i później już nie ma drogi odwrotu. A to strasznie, strasznie boli. Jeszcze mam taką sprawę a propos pogrzebu, ponieważ to jest taki nietypowy pogrzeb, prawdopodobnie w Polsce jeszcze nieznany. I chciałabym nagrać o tym filmik, bo dla mnie jest to coś bardzo wyjątkowego, ale nie wiem, jaki procent z moich oglądających to są osoby bardzo głęboko wierzące i czy to w jakiś sposób nie naruszy waszych uczuć, czy jak mam to nazwać. Znaczy to nie jest, <laughs> żebyście nie myśleli, że to jest jakiś pogrzeb satanistyczny, nic w tym kierunku, <laughs> ale po prostu to nie ma księdza, powiedzmy, na tym pogrzebie, ale sam w sobie jest bardzo piękny i dla nas bardzo wyjątkowy. I chciałabym o tym nagrać, Wam opowiedzieć i może to jest też jakiś rodzaj uczczenia pamięci, bo ten rodzaj pogrzebu wybrałyśmy specjalnie dla tej osoby. Nie wiem, że gdyby może zmarła jakaś inna osoba z moich bliskich, to ten pogrzeb by wyglądał zupełnie inaczej, ale tutaj starałyśmy się tak jakby, tak to głupio zabrzmi, ale jakby spełnić, nie wiem, oczekiwanie osoby, która od nas odeszła. Myślę, że to gdyby ta osoba miała wybór, to by chyba postąpiła tak samo. Myślę, że na 100% by postąpiła tak samo. Ale nie wiem, czy wypada w ogóle taki filmik nagrywać. Oczywiście nie pokazałabym całej ceremonii, ale chciałabym Wam o tym opowiedzieć, bo to jest, mi się wydaje, bardzo interesujące i takie dla nas bardzo szczególne. Bardzo. No. A tak poza tym, to nie wiem, bo na razie nie mam pomysłów na filmy, bo się nad tym nie <laughs> zastanawiałam. Także w tej chwili będzie jakiś spontan znowu. Może w przyszłym tygodniu nagramy w końcu prasówkę.
19, to jest chyba pojutrze, otwierają się u nas, otwierają u nas gastronomię i hotele, ale są takie obostrzenia, że podejrzewam, że za kilka dni będzie jakiś bunt tutaj, jeżeli chodzi szczególnie o gastronomię. To też Wam chciałam opowiedzieć. To też chciałabym Wam o tym opowiedzieć, bo tego chyba w Polsce nie przeżywacie. Podejrzewam, że w Polsce już są bardzo luźne te obostrzenia, że tak powiem. Nie wiem, czy tam maski macie jeszcze, czy nie, ale u nas to jest masakra, to co się będzie działo. Także to jest dosyć ważny temat. Jak znajdę chwilę czasu, to Wam o tym opowiem. Jak będzie u nas wyglądał nowy start w sezon letni, Austria 2021. Jedna wielka paranoja i cyrk. Dobrze, to może na teraz się pożegnam z Wami, bo to jest taki dosyć krótki film, ale zobaczymy się niebawem i pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, pa! Wiecie co? Ta cała sytuacja włączyła mi takie różne przemyślenia w głowie. Bo tak człowiek żyje z dnia na dzień. Praca, dom, praca, dom. Mnie zawsze interesowały jakieś takie sprawy trochę eteryczne, duchowe. Wszystko, co związane z emocjami, z przeczuciami, może trochę i ze snami. I wiecie co, cała ta sytuacja mi tak jakby pokazała, że trzeba bardziej kochać siebie, więcej w siebie inwestować, w sensie rozwoju takiego wewnętrznego, duchowego. No zdrowie też oczywiście jest bardzo ważne, ale ja mówię o czymś takim innym, o czymś innym takim coś, co przynosi nam taką radość z dnia codziennego, coś, co urozmaica nam dzień codzienny. I tutaj postanowiłam dokonać pewnych zmian. Przeanalizuję sobie moje zainteresowania, spiszę sobie to, co chciałabym dalej rozwijać i będę podążać w tym kierunku. To brzmi tak bardzo wzniośle, ale coś muszę zmienić w swoim życiu.